I jak wam minął czerwiec? Było gorąco? Choć trochę? Wiemy dobrze, że po czasie my Polacy uwielbiamy narzekać, ale musicie przyznać, że Diablo 4, Obcy i nowe Final trochę podgrzało atmosferę w tych ostatnich tygodniach. I dobrze, bo lipiec zapowiada się, no tak sobie. Miało być ciekawie, ale tuż przed metą jeden z całkiem mocnych zawodników niestety wymiękł. O jakiej grze mowa? Chyba nie ma co przywoływać tego tytułu do tablicy, skoro zaliczył tylko miesięczny poślizg, więc i tak zdążymy w niego zagrać jeszcze w te wakacje. Bez obaw jednak lipiec nie będzie aż taki zły. To znaczy bryndza będzie, ale kilka potencjalnych perełek da się z niej wyłowić. Pewnie chcecie wiedzieć jakich, co? No to siadajcie, oglądajcie. Oto zestawienie najciekawszych naszym zdaniem premier gier lipca 2023 roku. A zaczynamy od potencjalnego wypasa na PlayStation VR 2. Synapse to szybka, bezpardonowa strzelanka, w której prócz posyłania we wrogów ton ołowiu będziemy ich miażdżyć, rzucać po kątach i wysadzać. W tej grze dysponujemy bowiem mocą telekinezy, która każde starcie może uczynić bardziej widowiskowym. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. A mówiłem wam, że jedną z głównych ról głosowych powierzono tu człowiekowi, który wcześniej wcielił się w Solid Snake'a i Big Bossa? Nie? No to teraz mówię.
The clock is ticking. You have to adapt.
Back again? Pathetic! Your heroics mean nothing!
Chciałoby się teraz powiedzieć, tak się kończy flirtowanie z niepewną platformą, bo nie wiem, czy wiecie, ale ta gra miała swoją premierę jeszcze w 2019 roku, tyle że na Google Stadia, a wszyscy chyba wiemy, jak się ta historia skończyła. Jak widać, dla tego klimatycznego miksu przygodówki i survival horroru nie był to jednak definitywny koniec. W końcu trafi on bowiem także i na pozostałe platformy. Czy to dobrze? Przekonamy się niebawem.
Emily? Don't be afraid.
No, trochę się na tę grę naczekaliśmy. Nie żeby od razu był to jakiś przepotężny hit, na widok którego rzesze graczy przystępują z nogi na nogę, ale pierwsze Oxenfree z 2016 roku, będące przygodowym, paranormalnym horrorem, zostawiło po sobie bardzo przyjemne wspomnienia. Dwójka, choć o te kilka lat spóźniona, ma spore szanse powtórzyć tamten sukces ponownie, serwując nam mocną, pełną grozy historię, pełne najrozmaitszych wyborów dialogi i znane już zabawy z przenośnym radiem. Zaciekawieni? Bo my bardzo. Ktoś tam w Capcomie chyba mocno popuścił wodze fantazji albo naprawdę kocha dinozaury, mechy i kooperacyjną zabawę. Sieciowa strzelanka z hordami prehistorycznych bestii i potężnymi egzoszkieletami, którymi dysponują gracze, na pierwszy rzut oka może wydawać się nieco za bardzo odjechanym pomysłem. Ale wiecie co? W tym szaleństwie może być metoda. Exoprimal źle nie wygląda, gra się w to ponoć całkiem nieźle, jak donoszą uczestnicy wcześniejszych beta testów, a i nieźle pokręcona fabuła może to być dodatkowym atutem, by choćby tej produkcji spróbować. Okazja z pewnością się znajdzie, bo tytuł ten już w dniu swojej premiery trafi do Game Passa i to zarówno na Xboxy, jak i na PC.
Look for anything starting with 181. That's the project code for Leviathan's core.
Okay, Doc.
Oh, gentlemen, I didn't get your names.
Tak, dobrze widzicie, seria Jagged Alliance powraca. Pewnie powiecie teraz, że nie ma się z czego cieszyć, bo przecież przez ostatnie lata powracała ona kilka razy i to raczej z mizernym skutkiem. Czy tym razem będzie inaczej? Bardzo możliwe, że tak. Trójka ma być bowiem nowoczesnym powrotem do korzeni, z trójwymiarową oprawą graficzną, nieliniową fabułą, znanymi najemnikami i turową rozgrywką a la ostatnie odsłony XCOM. Czy to wystarczy, by Jagged Alliance odzyskało dawny blask? Cóż, pożyjemy, zobaczymy.
I can go? And you won't shoot me in the back?
AIM recommends reassessment of your objectives and issuing new orders based on the situation on the ground.
Powiedzieć o tej grze nietypowa to właściwie nic nie powiedzieć. Co prawda już sam tytuł może delikatnie sugerować główny motyw rozgrywki, spoglądanie na świat przez wizjer aparatu, ale pomysłowość twórców, jeśli chodzi o serwowane nam zagadki przestrzenne, może tu nas naprawdę mile zaskoczyć. No bo w ilu grach w ten sposób bawimy się perspektywą albo zmieniamy rzeczywistość, dopasowując do niej zrobione zdjęcia? A no właśnie.
Please.
Wiem, co sobie teraz myślicie. Znowu jakaś popierdółka wyciągnięta z odmętów historii. I trochę racji macie, wszak to remaster gry sprzed grubo ponad dekady. No ale skoro ta poboczna odsłona serii Might and Magic wciąż potrafi przywoływać miłe wspomnienia, to i trudno się dziwić, że powraca ona w odświeżonym i poprawionym wydaniu od razu z dodatkiem. Jasne, nie jest to pozycja dla każdego. Fani retrogrania powinni być jednak zadowoleni. Ale się porobiło. Żeby do Sea of Thieves trafili bohaterowie serii Monkey Island, tego chyba nie spodziewał się nikt. Mówcie co chcecie, ale ta przygoda może być nawet lepsza niż poprzedni crossover z kapitanem Jackiem Sparrowem. Dlaczego? Bo mówimy tu o prawdziwej legendzie elektronicznej rozrywki, co zresztą twórcy tego darmowego dodatku na każdym kroku podkreślają. Jeśli więc tak jak my nie możecie się już doczekać ponownego spotkania z Guybrushem Threepwoodem, LeChuckiem i resztą, to pamiętajcie, że legenda Małpiej Wyspy rozpocznie się już 20 lipca, a kolejnej części pojawi się w ciągu następnych 3 miesięcy.
Well, well, what do we have here?
Normalnie pewnie byśmy sobie teraz z Simsów trochę pożartowali. Wszak to rozciągnięta do granic możliwości growa moda na sukces z taką masą najróżniejszych dodatków, że konia z rzędem temu, kto potrafiłby jednym tchem wymienić je wszystkie. Chylimy jednak czoła przed twórcami tej dodatkowej zawartości i ich niespożytą wręcz wyobraźnią, żeby mimo upływu niemal 9 lat od premiery być w stanie zaserwować dodatek, na widok którego ogromnej rzeszy fanek Simsów ugną się nogi, to już wyższa szkoła jazdy. Szacun. Naprawdę szacun.
Lubicie mroczne, psychologiczne horrory? No to koniecznie zapiszcie sobie tę premierę w kajeciku. W tej nietypowej polskiej produkcji dawna perelowska rzeczywistość mieszać się będzie z wynaturzonym, groteskowym światem wiecznego miasta rządzonego przez kastę kapłanów. Twórcy obiecują mocną fabułę, intrygujące zagadki i ciekawą, nieliniową rozgrywkę, w której każdą przeszkodę będzie można pokonać na różne sposoby. Co z tego faktycznie wyjdzie? Przekonamy się wkrótce.
Will I see my son?
The spring of eternity invites you to a place where your emotions will shape anew.
Fani Nintendo chyba nie mają ostatnio powodów do narzekań. Najpierw doskonałe The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, teraz kontynuacja kultowego już Pikmina. Czwórka przyniesie oczywiście garść nowości, od samodzielnie wykreowanej postaci poprzez nową, tym razem lodową odmianę naszych pomocników, po psiego towarzysza. A skoro to Nintendo, to właściwie o grywalność możemy być spokojni.
Or smash obstacles in your way. And if you need a flotation device, well, there you go.
Dark Soulsy mają wielu naśladowców. Ten tytuł wyraźnie wybija się jednak na tle pozostałych. Dlaczego? Bo już pierwsza jego odsłona zdołała zaskarbić sobie przychylność graczy nietypowym połączeniem znanych i lubianych mechanik z giwerami, strzelaniem i zabawą w kooperacji. Dwójka wszystko ma robić lepiej, będzie bardziej rozbudowana, pozwoli odwiedzić inne światy i wymiary, a także rzuci nas naprzeciw jeszcze bardziej wymagających i większych przeciwników. Słowem, jeśli jedynka wam przypasowała, to dwójkę pewnie pokochacie. I tak oto kończy się pewna epoka. I nie, nie chodzi tu wcale o fakt, że PlayStation 5 traci właśnie kolejnego ekskluzywa. Może nie zauważyliście, ale gry serii Ratchet & Clank nigdy dotąd nie pojawiły się na innej platformie niż te należące do Sony. Z pewnością będzie to więc spore wydarzenie. Dla posiadaczy blaszaków pewnie miłe, bo otrzymają świetną grę z całą masą graficznych ulepszaczy. Dla najwierniejszych fanów PlayStation zaś nieco traumatyczne. Cóż, świat się zmienia.
I fought a long time to win our galaxy back.
Someone call for backup?
Chyba nikt nie zaprzeczy, że The Expanse to jeden z najlepszych seriali science fiction ostatnich lat. Kto nie widział, lepiej niech nadrobi, bo warto. Magia tego uniwersum jest tak wielka, że zaraz potem sami będziecie chcieli sięgnąć po tę oto epizodyczną przygodówkę od mistrzów tego gatunku. Twórców słynnej serii The Walking Dead, The Wolf Among Us czy Life is Strange Before the Storm. Jeśli znacie te tytuły, to pewnie już wiecie, czego się tutaj spodziewać. Będzie wciągająca historia, będą wybory i ich konsekwencje. Jedyne, czego może trochę zabraknąć, to ciągłość zabawy, bo kolejne 4 odcinki będą pojawiać się w dwutygodniowych odstępach.
PDC volley,
Turn and burn.
Just like Ceres. Only this time no dolls to keep you on the leash, yeah?
I hope that my actions on this ship.
Lubicie myszkę Miki, Kaczora Donalda i Goofiego? Jeśli tak, to ten tytuł jest właśnie dla Was. Zręcznościowa platformówka w starym stylu z grafiką niczym z filmu animowanego i trybem lokalnej kooperacji dla 4 osób. Tak, to się może na pstryczku całkiem nieźle sprzedać, nie uważacie?
I think if others are in need, we should help them. And if that makes us heroes, then let's be heroes!
Gracie maniakalnie w najnowsze F1 2023, a mimo to wciąż wam mało wyścigowych emocji? To może czas najwyższy wskoczyć na wyższy poziom i spojrzeć na świat Formuły pierwszej z pozycji menadżera. Przynajmniej tak widzą to twórcy tej właśnie serii, którzy niezrażeni niepowodzeniem zeszłorocznej odsłony postanowili spróbować raz jeszcze. Tym razem ponoć dopieszczając swoje dzieło tak, aby w pełni zadowolić fanów sportowych menadżerów. Ciekawe, czy to się uda.
Are there any opportunities I'm driving? Push and hold overtake.
No i koniec, finito, to już cała lista najciekawszych premier gier lipca 2023. Sami przyznajcie, dużo tego nie było. Kaliber hitów też raczej z tych mniejszych. Ale wiecie co? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jeśli tym razem absolutnie nic was nie zainteresowało, to wykorzystajcie ten czas, by odpocząć i naładować akumulatory. Wierzcie mi, to się przyda. I to już najprawdopodobniej w sierpniu, bo już widać, że atmosfera powolutku tam gęstnieje. Na razie jednak cieszcie się słońcem i wakacjami. O tym, co będzie dalej w świecie gier, opowiemy już za miesiąc w kolejnym odcinku najciekawszych premier gier. Trzymajcie się i do następnego razu.